Chciałem mu zrobić ripostę, no ale nie poszło. O, teraz się udało. Przypadkiem.
Kurwa, jak nie kapłani, to trupojady. Wyjeżdżam z tego przeklętego miejsca.
Kapłani?
Umówiliśmy się jak zwykle, ale na większą dostawę. Myślałem, taki dobry klient, a on na nas z kosą.
Cały czas mówimy o kapłanie Wiecznego Ognia?
No raczej, tym buraczkowym chujom nie można ufać. Zamawiał fisstech prima sort. Trzy razy wszystko było w porządku. A za czwartym jego ludzie rzucili się na nas z nożami. Chcieli nas wygryźć z interesu. Mnie zepchnęli do dołu, między trupy. Pewnie myśleli, że gule załatwią resztę.
Dla pewności kapłan wynajął Wiedźmina, żeby spalić zwłoki i zatrzeć ślady.
Wiedźmina? Ciebie znaczy? No i co teraz?
Nic. Zapalenie żywych mi nie płaci.
A więc prawdę mówili. Mutanty, nie mutanty, ale swój kodeks mają. A dzięki, Wiedźminie.
Mutant, nie mutant. Titus Gileas. Ugh. Ja ledwie dycham. <laughs> Dobra, czas w takim razie przywdziać umiejętność. Odbijanie strzał. No to lepiej w takim razie, żebym miał ten rytm dobowy i odbijanie strzału. Ta... Zwiększenie żywotności. O! Następny poziom. Odpowiednio sparowane strzały trafiają w strzelców. <laughs> To mi się podoba! I to koniecznie wezmę. A właśnie, mam jeden dostępny punkt. No to proszę bardzo. O. Tak. No i świetnie. A jeszcze następny? Zadają <laughs> dwukrotnie większe obrażenia przy trafianiu w strzelców. <laughs> O, pokażę ci, jak powinieneś strzelać. Za pomocą miecza. Dobra. Czas spalić jeszcze te trupy.
Teraz wystarczy użyć igni.
Ciekawe, co nam powie, czy w ogóle zapłaci. <laughs> Niech spróbuje nie zapłacić. Pewnie nie zapłaci. Nie chciałem tego zajarać. Dobra, stosy pogrzebowe już załatwione. Fiolka. Krasnoludzki spirytus. Tego też mogłem użyć tam. Nic poza tym? Zmysły. Aha. A jednak, mogę rozbić. Albo spalić. Wow! <laughs> <laughs> O, co to miało być? O, coś z tego jeszcze zostało. No, tylko szczątki. Super. Rewelacja. Lecz się, lecz się. Okej, tutaj jest fragment proporca. No dobra, znikamy.
Dalej, Płotka, dalej!
To do kapłana. Hmm. Aha, to to kto? Dzień dobry panu. Pan czarny? Uuu, tutaj było jakieś... O, psy. Super. Czy... Nie. Gule! Nie psy. Dobra. Za mocne na nas chyba, z tego co widzę. Ale zobaczmy. <laughs> Już ja wiem, jak to się skończy. Ale pomożemy ludziom. Ze mną walcz! No, za mocny na mnie. Ale póki go tak bije cały czas... Uah. <laughs> Aj!
Oho.
O, fa! Ja znikam stąd! U, nie! <laughs> Nie w tą stronę! O, zaraz zginę. No nic, im się zdam martwy. Surowe mięso. No dobra. Trzymajmy kciuki, że jeszcze przeżyją i że się nie regenerują tak jak my. Dobra, surowe mięso też całkiem spoko.
A.
Czyżby silne ataki powinny być tutaj? E, chyba tak, skoro tak słabo go bije. Oj tak. Nie tego! Uuu, to się broń. O tego. No. Chodź tu do mnie, gulu. Nie chcę.
Aj. Uważaj. No idzie lepiej, ale... <laughs> Co? Zaraz mi zniszczy się pancerz, czy co? Miecz! Zaraz zniszczę sobie miecz na nich! Nie wierzę. Dobra, to ja znikam. <laughs> Bo czym ja będę walczył, jak nie będę miał miecza? Biegnie za nami. Na razie. Znaków nie używałem. Ech, ech. Nie wierzę. No dobra, musimy naprawiać w takim razie.
Tempo, tempo!
A tam co? Bandyci. Znikajcie. Ja też znikam. To trochę wyglądało jak ten, te fortyfikacje tymczasowe zrobione w dwójce. Aha, jest i kapłan. Na szczęście mój miecz na ludzi jest w niezłym stanie.
Jak tam, Wiedźminie? Zadanie wykonane?
Czemu dopiero teraz kapłani Wiecznego Ognia zainteresowali się losem poległych?
Kościół Wiecznego Ognia troszczy się przede wszystkim o żywych. Nie masz pojęcia, ile mieliśmy pracy po bitwie. Trzeba było zaopiekować się rannymi, zapewnić wsparcie duchowe uchodźcom, wygłosić nauki, zebrać datki.
Całe szczęście, że byliście na miejscu. Zająłem się grobami. To było interesujące zlecenie. Pewien trup okazał się całkiem żywy i całkiem rozmowny.
Co masz na myśli?
Jednemu z handlarzy fistechem udało się przeżyć i opowiedział mi bardzo ciekawą historię.
Uuu, hmm. Chętnie ją od ciebie wykupię. Na wyłączność.
Można mnie wynająć, ale nie kupić.
Cóż, tak czy inaczej, najtaniej będzie cię zabić. Bierzcie go! To Wiedźmin, ale we trzech przecież damy mu radę!
Wiedziałem.
Zły pomysł.
Uuu, rzeczywiście mogą dać mi radę? Ale użyję gromu? Jeszcze. Kapłan Wiecznego Ognia! <laughs> O! No dobra. Trzeba jakoś ich rozpracować. O tak. Oj, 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 oj. <laughs> Latam!
To może medytacja na start. Odpocząć. Mi wystarczy, żeby uleczyć się i tyle. Jest ta godzina. Do dwudziestej pierwszej. Dobra. Krasnoludzki spirytus. Do uzupełnienia... Co? Okej. Teraz mogę rozmawiać.
Bierzcie go! To Wiedźmin, ale we trzech przecież damy mu radę.
<laughs> No, czyli na obydwu styl silny z tego co widzę. Co? Tak markują te <laughs> cięcia, że bardziej się nie da. Aj. Wow, wow, wow. Ej, nieźle. Wow, <laughs> to było za to słabe.
Kończmy to.
A, okej. W trakcie obrotu nawet wolnego nie może nagle się odwrócić i zablokować. Mimo że pół sekundy mija po tym, jak ja już mu każę. No dobra. Silne. Finito. Czy może wtedy, kiedy zadaję jeden dwa punkty obrażeń, to wtedy powinienem używać stylu silnego? Czyli na tę gulę w zasadzie też. Może tak? Coś po tobie zostanie? Niesmak. Kapłan? <laughs> Jak tam wieczny ogień? O, moja nagroda. dwieście nowigradzkich koron. Tu jest drugi. Też nic nie ma. Biedacy. Służyli za dziękuję. I za fistech. No dobra, przemedytuję sobie. Znowu. Pełne życie. Częściej powinienem tak robić. Dobra, lecimy już od razu do zadania. A może jednak zlikwiduję tę gulę? Tutaj w drodze zobaczyłem tablicę ogłoszeń. Gdzieś ona jest? Tak, tam.
O, zerknijmy. Kapitan straży tak sobie nuci. Po zamieszkach. W związku z wczorajszymi wydarzeniami, kiedy to grupa Temerczyków pobiła się z ludźmi z Aedirn, wydany został rozkaz, żeby poszczególne grupy osiedlały się oddzielnie. Kto rozkazu nie usłucha, zostanie wydalony z obozu. Komendant Hubert Rodin. Dobra, jakieś zlecenia. Zlecenie. Potwór z lasu. Ogłasza się, co następuje. W lesie pod Nowigradem potwór jakowy siedzi i wielkie szkody wobec naszego wysiłku wojskowego czyni. Ten, kto potwora wytropi i zabije, nie tylko wykona patriotyczny obowiązek i przyczyni się do niechybnej wiktorii Północy Zjednoczonej pod berłem miłościwie panującego nam Rodowida, ale i otrzyma sowitą nagrodę pieniężną. Wspólnie ku zwycięstwu! Kapitan Felix Grub. Dopisek. Uwaga! Ogłoszenie wciąż aktualne! Dopisek. Uwaga! Jeśli potwór nie zostanie zabity w ciągu najbliższego miesiąca, podatki dla całej okolicy wzrosną o jedną piątą. Uuu. Chyba się wysiedli spora część. Tutaj, uwaga, wróg czyha. Karzeł reakcji. Grzebanie zmarłych. No dobra. Bierzemy to zlecenie. Ciekawe miejsca. Aby odkryć tajemnice, które się tam kryją, naciśnij przycisk. No to tak. Mapa świata? Wszystkie ważne miejsca, które zostały odkryte. No dobra. Tak, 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 dziękuję. Nieodkryte miejsce. Miejsce lub znalezisko, które nie zostało jeszcze odkryte. Mmm, dziękuję za definicję.
Po tej utracie.
A co do tego zadania? Zlecenia wiedźmińskie. Potwór z lasu. A poszukiwania? Rynsztunek szkoły żmii. Mhm. Potwór z lasu. No dobra. Porozmawiaj z dowódcą posterunku przy moście do Nowigradu. On tutaj jest.
Pójdzie on teraz ze sznurem w las i gałęzi poszuka.
Ta? Czego chcesz?
Ja w sprawie ogłoszenia. Podobno macie problem z jakimś potworem.
Problem. Dobre sobie. W czarnej dupie kurwa jesteśmy, a nie mamy problem. Siedzi jakieś kudłate chuj wie co w lesie i napada na każdy jebany transport, jaki tu jedzie gościńcem. Kończą nam się już bełty, strzały, prowiant. No niedobrze jest. Wysłałem paru ludzi, żeby zobaczyli, co się dzieje i nie wrócili.
Sprawa jest prosta. Przynieś mi łeb tej mędy, to dostaniesz złoto. Tyle, co w ogłoszeniu stoi. Targować się nie będę, kwatermistrz więcej nie wyda. Ale mogę od siebie dołożyć glejt, z którym przejedziesz przez Pontar. To jak, stoi?
Uczciwa oferta. Zobaczę, co da się zrobić.
Aha, to i tak pewnie byśmy musieli wziąć to zadanie. No dobra. To co? Mam nadzieję, że ten łeb sobie potem <laughs> zachowam.
Ty jesteś ten białowłosy?
Zobaczymy, o co chodzi. Co to za kudłata menda? Przepraszam. Przejeżdżam tylko. Mam nadzieję, że nic nie zniszczę. Joch. Ewentualnie podkowy. Trupy. Trupojady.
Odpocznij.
Po oczach. Strzelają stąd? Czyżby? Wątpię. Aha, a nie. To ludzie walczą z nimi. Dobra. To co, bić gula? Trochę mocne jak na mnie. Chyba nie mam szans. Ci ludzie mają większe szanse niż ja. No cóż, niestety. <laughs> Mam nadzieję, że przynajmniej z tą wielką kudłatą mędą sobie poradzę. Zobaczymy. Zbadać miejsce ataku na transport publiczny. Na autobus ktoś napadł. Jak miło posłuchać. O, Algula. No i tak. No dobra. Przyspiesz lekko. Nie chcę, żeby tobie się coś stało. Ach. Fajny fryz. Co? <laughs> Co to ma być? Pal się. Chyba nic z tego. No, to był dobry cios. Co jest? <laughs> On taki najeżony, że ja za każdym razem dostaję obrażenia, czy jak? Tak, trochę dostaję. Ale jakoś trzeba go zabić. Wow, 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 wow.
Nowy wpis w bestiariuszu. Algul. Dobra, zanim zaatakuję drugiego, to trochę się zregeneruję. I poczytam o nim. Na co jest wrażliwy? Bestiariusz. Trupojady. Algul. <laughs> Oczywiście. Olej przeciw trupojadom. I znak akcji. O. Jarpen Zirgin powiedział te oto słowa. Algul to taki juchacz wśród guli. Algul różni się od zwykłego gula rozmiarem, siłą, umaszczeniem i co najważniejsze, sprytem. Podczas gdy gule i grawejry są prymitywnymi istotami niezdolnymi do zaplanowania najprostszej nawet zasadzki, algule oraz ich odmiany, takie jak cmentary, potrafią być wyrachowane, a przez to znacznie bardziej niebezpieczne. Znak akcji. Proszę bardzo. Aha! Wszystko jasne. Tutaj też pochodnia jest. Ja patrzę, że mam skróty, no to już ich nie używam, a tutaj o, akurat by się przydało. Kusza z nielimitowanym... U. No dobra. A moment. Ty jak się tego używa? Kusza. Jak go namierzę, to co? Pojawi mi się?
Ale jesteś paskudny.
Moment. Nie. Cyrilla. Okej. Super. No i jak ja mam użyć tego? Świetnie, wybrałem kuszę. Wybierz. Aha, jasne. Dobra. Cześć. <laughs> Co, nie wiesz, kto do ciebie strzela? Słabo idzie. On się ulecza. Ta... On je od razu, czy co?
Tak, on się od razu leczy i to szybko. Muszę w takim razie stąd znikać. Trochę dalej. Czy to coś zmieni? Wow! O, ostro! Bardzo ostro. Mam gromy. <laughs> Hej. Ej! Od płotki? Ty to z daleka. Dobra. Ja cię zasieczę. Uuu. <laughs> Oj tak. Dobra, Algula. Tak. Chodź to. Tutaj jestem. No, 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 no. Zapraszam.
I co, pasku?
Uch. Muszę uskakiwać i chyba z boku silnie uderzać. Oj, coś w tym stylu, no? O, nie tak. Wow. Okej. Oszołomienie? Dawaj, dawaj, dawaj go. No. Jednak znak akcji rzeczywiście świetnie działa na niego. Mniejszy zielony mutagen, szpon algula, szpik algula. Dobra. Drugi pacjent. Zapraszamy. Tyle. Aj! Jak on się uchyla, to ja już muszę odskakiwać. Teraz. Teraz. Teraz! Oszołomienie? Pięknie. Uuu, coś mu odpadło. <laughs> Chyba nuzia. Znowu zielony mutagen, krew potwora, gnijące mięso. O, będzie co jeść. I szpikalgula szpon. Pięknie.
No dobra, czas poszukać śladów. Tutaj coś jest.
Ślady pazurów, tępych zębów żerowały tu trupojady, ale wszystkie zadane przez nich rany są pośmiertne. Ślady pazurów, tępych zębów żerowały tu trupojady, ale wszystkie zadane przez nich rany są pośmiertne.
Tak, tak, tak.
Ślady pazurów, tępych zębów żerowały tu trupojady, ale wszystkie zadane przez nich rany są zrabowane.
Tutaj to samo? Pośmiertne.
Albo ktoś zwędził ładunek już po ataku potwora, albo nasz potwór kolekcjonuje militaria.
Potwór.
Ślady pazurów, tępych zębów żerowały tu trupojady, ale wszystkie zadane przez nich rany są pośmiertne.
<laughs> Znowu? Miał być kudłaty. No cóż. Coś jeszcze? Stopy.
Ślady stóp. Ktoś przeżył, albo potwór jest humanoidem.
Mhm, w którym kierunku? Ech, powoli. Co jest? Jakby ktoś obalał drzewo. I co dalej? Tyle. A. Dobra, jeszcze obejdę dookoła. Nie, tutaj nic więcej nie ma. A moment? Aha.
Rany jak od pazurów, a tu strzała, ułamana tuż przy ciele. Coś tu śmierdzi. Trzeba pójść za śladami.
Dobra. O, są. Hmm. Tam ktoś jest. Aha, tutaj kolejny trupek. Trupojady. I humanoidy.
Warto się tu rozejrzeć.
<laughs> Oj tak.
Chodź.
A.
Uuu. Coś mi nie idzie, zdecydowanie. <laughs> Biegaj sobie za mną. Ja tu jem mięso. Dawaj, dawaj, dawaj! No nie chcę, żebyś ginął. <laughs> Geralt trafia za zero! Coś czuję, że będę musiał używać znaków, bo inaczej to to nie pójdzie. Wow, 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 wow. No, chodźcie razem w jednym rzędzie. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, no, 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 razem. Pięknie. Ej, co jest? Czemu aż tak mocno uderzają? Mhm. Wow, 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 wow! Ja ginę. Oho, utopce chcą mnie utopić. Teraz nie możesz tego zrobić. A jednak <laughs> one nie chciały wejść nawet do środka. Uhu! Ej, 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 ej. Nie w tą stronę. Co jest? Takie coś mnie bije. O co chodzi?